Teatr.
Weekend aktywnie czy leniwie?
Aktywny.
Warszawa czy Kraków?
Kraków.
Garnitur czy dresy?
Dres.
Taniec czy śpiew?
Śpiew.
Krzysztof Krawczyk czy Zbigniew Wodecki?
A Krzysztof Krawczyk.
Piłka nożna czy koszykówka?
Piłka nożna.
Mieszkanie w centrum czy na obrzeżach?
Na obrzeżach.
Jeden z dziesięciu czy familiada?
Ani to, ani to.
No to Adam Mickiewicz czy Juliusz Słowacki? Dziękuję bardzo.
Chęcią przekazanie jej właśnie nam. Dla nas, uczniów ekonomika, to spotkanie jest szczególnie ważne i wiemy, że dla większości z nas będzie niezapomniane. Ja i Michał mieliśmy zaszczyt poprowadzić spotkania z panami. Dziękujemy pani Marto za zaufanie, jakim nas obdarzyła.